Piłeś. Tak.
<laughs> Cappuccino Al Pacino!
Bo filce to były zwierzątka. Jak obierzesz, to masz w środku tofu.
No nie rysunek. Co to ma być?
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Obczaj.
Przed dobrą wiksą! Tylko dobra kawka!
Cześć.
A, o, ale niespodzianka!
A?
Ja byłem przygotowany na dzień dobry.
No możemy zacząć od dzień dobry.
Dobra, cześć.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Nie, wiadomo, że każdy dobry podcast zaczyna, po, podcast zaczyna się od dzień dobry. Jak nie ma dzień dobry, to jest nijaki, taki byle jaki.
Nie, w tym...
Takich nie słuchajcie, nie oglądajcie.
Dokładnie, jak ktoś zaczyna podcast, mówi ej, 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 to znaczy, że jest dupa, nie podcaster.
Tak. Albo w poprzednim odcinku. Nie.
E, nie, dzień dobry.
Dzień dobry. Aha.
Robert Karpowicz.
I Bartosz Gajda.
Zdrówko.
<clears throat> Hits na dzień dobry.
Dobrze, że nie przyjechałem autem.
<laughs> A, to ja mam kawę. <laughs>
Eee.
No nic, dobra. Pogdybamy sobie.
Pogdybamy sobie.
Mm, I na początek, jak już i tak stuknęliśmy tą kawką, to może to jest rzeczywiście fajny pomysł na to, gdybyśmy sobie wzięli na tapet taki temat, co by było, gdyby wszyscy mówili yy, tak jak bariści.
Mhm. O!
Ale taki, wiesz, tak naprawdę w kozackich kawiarniach wiedzą, umieją, znają się i rozumieją.
Taki... Tak? No to ja zaczynam. Mówię do ciebie jak barista. Dwadzieścia złotych.
<laughs> Powiem ci, już myślałem, aż uuu, ale się zrobiłeś, powiem ci, czerwony, nie jak latę, <laughs> jak świeżo zrywana robusta.
Tak, to... to...
<laughs> Ale myślałem, że wykończysz to serduszkiem. <laughs>
To ja a próbowałeś kiedyś robić takie rzeczy, jak oni robią na tym?
Tak, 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 oczywiście, że próbowałem.
Nie.
No i co z tego?
I co ci... Bo ja...
<laughs>
<laughs> Mi zawsze wychodziła dupa. <laughs> Jakkolwiek bym się nie starał.
Ale słuchaj, w serduszku też mogą być dwie połówki. To jest kwestia tylko tego serduszka, nie?
Kwestia figury.
Jak przełamane, to na pół.
Ja bardzo lubię, jak baristką jest dziewczyna. One są y, często y, uśmiechają do ciebie tak ładnie i, i, i mają taki...
Mhm. Do ciebie!
<laughs> Muszą, są w pracy. <laughs> A dzisiaj musiałem się uśmiechać do takiego buraka.
<laughs> A słuchaj, a robisz, a robisz takie numery, że jak ci pytają, w, bo jest taka sieć, gdzie pytają o imię, nie?
Tak, tak.
Wymyślasz?
Nie. I, i co?
Ja zawsze.
<laughs> Jakie wymyśliłeś najlepsze?
<laughs> No różnie tam, na przykład Władysława. <laughs> Albo W...
<laughs> Kawa dla Władzia!
Michael Jackson, nie?
No, no musi wpisać, jak już pyta, to ja mówię, nie?
Okej. To albo przystojniak wpisać.
Bawi mnie to.
Kawa dla przystojniaka.
O, super, to super.
Al Pacino.
<laughs>
Cappuccino Al Pacino.
Zrób to kiedyś. Oddaj, oddaj mi mikrofon. Zrób to kiedyś. Ale wracając jeszcze do kawy, kiedy dowiedziałeś się, że y, maciato to macchiato?
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, nigdy.
Nigdy. <laughs>
Myślałem, że macchiato to jest... <laughs> To jest na Pluto.
Plutę.
<laughs> Pluto.
Z akcentem.
I jak masz tak, jest tak, że ci się tak ręka częściej rozlewa się, to jest blate.
<laughs>
Blate? Dla pana? Bardzo proszę, kto zamawiał blatę?
Jest porządnie wstrząśnięta.
Jeszcze może być po turecku. Które kawa dla pana?
Kyrty, sztyr, ty, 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 ty.
Kawa dla pana, robimy kawa, kawa, kaszy, dla kawa, tu turecki kawa, prawda?
La kawa żur.
Ile ma kawa, ile ma pieniędzy na kawa? Ile kawa, ile pieniędzy na kawa ma?
Eee, only one dollar, my friend.
One dollar, one dollar, bieda kawa, bieda kawa, fila, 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 zamienia kawa na żużel, ale żużele zamiast kawy, proszę, fila, fila.
Only one dollar. Leżur.
I falafel. <laughs> Zawsze się zastanawiałem, gdzie rośnie falafel.
<laughs>
Co to jest?
I co? No bo właśnie, bo to jest roślinne, nie?
To jest, nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem, ale to tak samo jak nie wiemy, gdzie żyje kebab. <laughs> Taki wiesz, upolowałem dwa kebaby ostatnio z całego stada. Bardzo uciekały, uciekały, ale to są dobre rzemieślnicze kebaby.
Sosy mieszane.
Zaskakujące, nie? Ciekawe, co by było, gdyby kebaby były <laughs> no, prawdziwymi zwierzętami.
Tak. I czy...
Ciekawe, czy by szczekały, nie? Nie wiadomo, nie?
Faf, faf, falafel, falafel, falafel.
Jaki sos? Jaki sos? No ostro, no ostro. Hot dogi.
Hot dogi, żeby jakie to zwierzęta.
Nie? Hot dogi to łatwe, nie? To takie jak jamniki takie robimy.
I czy hot dogi, czy że się, chyba że to jest roślina, się odzrywa i odcina, albo jak,
No wiesz, no, umówmy się, że w hot dogu mięsa nie ma za wiele, nie? <laughs> To jednak...
<laughs> jak marchewka wyciągasz po prostu.
To jest zwierzę, tylko takie bardziej wegetariańskie. Ono się żywi po prostu roślinami. Stąd więcej tam jest wszystkiego oprócz mięsa.
Tak, tak. To nie trzoda, taki bardziej drób może coś.
<laughs>
Ten.
Ale że to fruwa?
<laughs> Ale tak tylko przez płot.
No.
<laughs> Że możesz tak złapać ręką, wiesz.
I między trzecią a czwartą nad ranem, najczęściej.
<laughs> I, tak, i na rynku w Krakowie pierwsi się zlatują hot dogi.
Tak, tak, tak. Nie, bo ja mam wrażenie, że takie pierwsze zwierzę, które, <laughs> dziwne zwierzę, które poznałem, to była y, kanapka odnaleziona w plecaku we wrześniu.
Aha.
<laughs> Ona, ona żyła.
<laughs> Po czerwcu. <laughs> I otwierasz tornister, ona co się gapisz.
<laughs> Weź, zostaw jeszcze.
Eee, e,
Dobrze mi tu weź, ja jeszcze się zdrzemnę.
Jaca!
Dobre wakacje, ciepłe, zobacz. Kołderką się przykryłam. <laughs> Fioletową. A co tam jeszcze jest takiego ciekawego w fast foodach, co mogłoby być zwierzęciem?
Eee, co w fast foodach?
Falafele jednak.
Fa falafele są.
Bo one, tym bardziej, że one są w kulkach, nie? Ciekawe, czy one się jeżą, nie? W środowisku naturalnym, Krystyna Czubówna. Spotkaliśmy w środowisku naturalnym małe falafele, które po zdenerwowaniu się jeżą.
<laughs> Jak ta rozdymka taka, wiesz.
Tak, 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 tak. Specjaliści prosto z Turcji wyciągają z nich igły i podają <laughs> na ciepło w bułce. Koniec przyrodniczego.
Z, z lekkim dodatkiem fety.
<laughs>
Drobiowa feta. Feta to też mogła być zwierzyna jakaś taka, nie?
No. Mhm.
Że są takie małe fety. Tchu, tchórzofety. <laughs> Się hodować na futra tchórzofetki. <laughs>
<laughs>
Albo masz tchórzofretkę, jak ją wystraszysz, to ona podskakuje i, <laughs> i zostawia fety.
No. To ona się robi biała. To robi się biała i kwaśna. <laughs> Tak, natura, to, ale to jest, wiesz, to natura. No to. A masz na przykład tak, że, że coś cię zdziwiło, że jadłeś coś i nie miałeś pojęcia, co to było?
Na pewno myślałem, że jem mięso, nie jem mięsa.
Jakiś smalczyk z fasoli, tam coś, coś, coś ten deseń, tak?
Bura. <laughs> Jakiś coś takiego, tak, tak.
Aha, aha. Ja nie neguję, bo mam dużo takich rzeczy, które bardzo lubię, takich wegetariańskich.
Okej. Mi się wydaje, że tofu się robi z tych, tych, co się podkłada pod kanapę, żeby nogi się nie...
Tak, tak, filce.
Nie, <laughs> nie, nie,
Bo filce to były zwierzątka, które jak obierzesz, to masz w środku tofu.
nie. Małe filce.
I one, one nie chodzą, one się szurają po podłodze, ale tak cichutko. To są, to są skurczybyki. No. W dzieciństwie miałem tak, że nie, nie przepadałem za wieprzowiną. Byłem u wujka, który mnie przekonał, że dzisiaj, dzisiaj na obiad... A, Robert, nie uwierzysz. Dzisiaj mamy stek z wielbłąda.
Okej.
O, mówię, co ty wujek? Skąd wielbłąd?
Okay.
Z Turcji.
<laughs> Fela, welbondes, falafele, tureckie.
Czyli tam, tam gdzie falafele rosną, nie? No. I naprawdę wkręcił mnie, że jadłem wielbłąda. E, zjadłem wtedy po raz pierwszy takiego schaboszczaka.
Aha, i się zakochałeś.
I, i zostałem. No i dzisiaj rzeczywiście dzieciom jak, jak wpada niedzielny obiadek i wjeżdża schabowy, to ja też im wkręcam, że to jest wielbłąd.
No.
Nie? No, wiedzą, że nie, <laughs> ale, ale jadą na tym, nie? Że tam, o, ciekawe, czy z dromadera. <laughs> Tak, z dromadera. No. A jedliście kiedyś tofu? Podniosę krzesło. <laughs>
E, jest kilka takich kulinarnych świętych wojen, nie? Że na przykład pomidorowa z ryżem czy z makaronem.
Mhm.
Co by było, gdyby z cukrem?
Tak, te placki ziemniaczane tam z cukrem, no to...
Czy ananas na pizzy jest jadalny, czy niejadalny? Albo sypiesz najpierw płatki, potem mleko, czy najpierw mleko, potem płatki?
O, na szczęście nie jem, więc nie powiem ci, no.
A, ja jak byłem mały, to sypałem zawsze y, płatki, potem mleko, dopóki mój ojciec tego nie zobaczył i powiedział, do basenu też najpierw skaczesz, a później wlewasz wodę?
Mhm. <laughs> No jest to argument.
To jest Gajdo Coelho, wiesz. <laughs>
Tak, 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 tak. Ale to ostatnio z takich rzeczy yy, fajnie ktoś wytłumaczył. Oczywiście znałem zasadę, ale ktoś mi to fajnie wytłumaczył. Dlaczego w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu.
O, to ja nie wiem i często, no.
Łatwo zapamiętać. Bo nie mówisz w dupiu, tylko w dupie.
<laughs> Czyli w cudzysłowie jest potrawny.
Tak, w cudzysłowie. Temacik nadesłany od człowieka o niku Jacek Skrzyp dziewięć osiem cztery sześć.
dziewięć osiem cztery sześć.
Zgodnie z naszą zasadą, że te liczby określają stan konta.
Czyli jeszcze, czyli to jeszcze tysiąc pięćset i będzie dyszka.
Co by było, gdyby wszyscy porozumiewali się tylko za pomocą cytatów wypowiadanych z mównicy sejmowej? Czyli po prostu przez polityków, nie? Może tak ogólniej, żeby było łatwiej.
O, Jacek, nie idź tą drogą.
Mhm. Zimno? No taki mamy klimat, sorry. <laughs> Sorry.
<laughs> Aleksander Kwaśniewski kiedyś jak miał się stawić przed komisją którąś tam, czy do Orlenu, czy Rywina, to równie dobrze jak żona ci mówi, żebyś wrócił szybko i to możesz powiedzieć, no ja mogę przyjść w każdej chwili, ja mogę zaśpiewać, zatańczyć, tylko niech mi pani powie po co.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Mam jeszcze jeden cytat Aleksandra Kwaśniewskiego, który też może się przydać w wielu sytuacjach. Był już prezydentem, był na wyjeździe na wschodzie Europy i tam, i tam mówił
Tak. Tak, w Charkowie. <laughs> Jakie to uniwersalne.
prawda? Piłeś.
<laughs>
Kombinuj, nie?
Zawsze na słowo żony piłeś możesz odpowiedzieć cytatem prezydenta Lecha Kaczyńskiego spieprzaj dziadu. <laughs>
Zanim wrócisz do domu, musisz być twardy. Nie może być tak, że jakaś sytuacja cię rozbije.
Ale jak ty to ładnie robisz.
A, wiesz, bo jestem fanem.
Jak ładnie. <laughs>
Całe życie się uczę. Ja się wszędzie uczę. W samochodzie się uczę, w samolocie się uczę, wszędzie się uczę.
To jest jak rano się budzisz i cię boli głowa po wczorajszym, że przesadziłeś się.
No, no, no.
Się cały czas <laughs> cały czas się uczę jeszcze z tymi ilościami.
Musisz być twardy.
Jak to zrobić? Muszę być.
Są takie sytuacje, że wydaje ci się, że nie możesz.
A jak szwagier do ciebie dzwoni, to mówisz, chodź szogunie. <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy.
<laughs> I tam szwagier dzwoni, masz coś? No umiem coś tam, coś tam.
<laughs>
Ale mamy piękną paletę takich cytatów, nie?
Ty, tak, tak, tak.
Jednak nasi politycy są bardzo płodni.
Jakże ja, potrzebna jest lewa noga, potrzebna jest prawa noga, a ja będę po środku. <laughs> Jak grasz w krzesełka na weselu.
<laughs> Tak. Na, na hasło cześć odpowiadasz Lechem Wałęsą. E, ja panu co jedynie mogę nogę podać.
<laughs> To jak chcesz wziąć psa na spacer i pada deszcz. <laughs> I pies ci odpowiada.
<laughs> Sabo, nie idźcie tą drogą, żeby wrócił zamiast do mnie, nie?
Ja...
Sabo, nie idźcie tą drogą. Ale tego było.
Wdzięczny, wdzięczny.
Bardzo wdzięczne.
Jeśli możemy przeklinać, to trzeba wspomnieć o tym, że jest dupa i kamień i kupa.
I e, pani w szkole, jak dzieciaki za mocno y, krzyczą, to wtedy wjeżdża Kołodziejczak. Cisza! Cisza! Cicho! Ja mówię! Kocham.
To ja mam kolejne gdybadełko od Agaty Moszuk cztery pięć pięć dziewięć, czyli średnia krajowa.
Średnia, fajna. W porządku.
Tak?
No pewno, co źle?
Fajna? Spoko? Schylił, schyliłbyś się?
A jak?
<laughs> A co robię?
<laughs>
<laughs> Co by było, gdyby rodzice mówili dzieciom tylko prawdę? Mamo, ładne? Nie. <laughs> No nie rysunek. Co to ma być? To jest żyrafa, te trzy kreski.
Idź to weź, to wyrzuć w ogóle od razu.
Ale brutalne.
No trochę mogło, mogłoby nam rzeczywiście trochę <laughs> zniszczyć życie, nie?
<laughs> Ale aż zęby zgrzytają, nie?
Muszę myć te zęby, ej wej, co mnie to obchodzi?
A w dupie to mam.
Chcesz to?
Jak nie chcesz, to nie myj, tylko nie, nie becz później, że cię zęby bolą. Poza tym ja nie będę płaciła na dentystę. Nie, jak chcesz, to ci mogą te wszystkie zęby wypaść. Serio. Ej, nie, serio.
No są twoje zęby, nie moje, co mnie to obchodzi?
<laughs>
Ja myję. No.
Będzie bolało? Będzie. <laughs>
<laughs>
Poczujesz takie mocne ukłucie, a później bardzo mocne pieczenie.
Aha. No i krew do pobrania, to dopiero jest, to jest dramat.
O Jezu.
Zjedziesz na fotelu, no na bank.
<laughs> Jak ci babka jeszcze nie będzie umiała znaleźć żyły, to być...
No nie znajdzie, bo masz małe.
No, <laughs> a ty zawsze miałeś małe żyły.
No.
Małe mózgi, małe żyły.
Jezu, nie, nie. Wcale tak nie jest.
Co by było gdyby?
No. <laughs> To jakaś patologia się urodziła.
No jak durniu, nie wiesz ile to jest pięć dodać trzy, to policz se do cholery jasnej na palcach.
Tato, pomożesz mi matematyce? Nie.
Nie. <laughs> Albo nie, nie chce mi się.
No. <laughs> Lepsze, lepsze. To jest jednak lepsze. Tak, tak. Jezu, ale powiem ci z tym, wiesz, że ty sobie baby nie znajdziesz, nie?
Jak będziesz taką miętką fają, to ci te wszystkie najlepsze baby zabiorą, no. Boli, boli, no boli. Żeś się wywalił, to boli, no. Jakbyś się nie wywalił, to by nie bolało, chodź.
Dobra, <coughs> bo to życie staje się pomału <laughs> zbyt bolesne przy takim gdybaniu. A jakieś pozytywy? Jakieś pozytywy by były?
Mm, całe życie przed tobą.
<laughs> Słuchaj, no zaczynasz pracę, to jeszcze tylko pięćdziesiąt siedem lat i, <laughs> i emeryturka.
Ale słowo honoru, że ja usłyszałem od swojej nastoletniej córki kiedyś zupełnie na poważnie.
Naprawdę. No. A to zaraz ci powiem też.
Ach, chciałabym już być na emeryturze. <laughs>
<laughs> Słuchaj, mój pięcioletni syn ostatnio budzi się i mówi, dzisiaj jest piątek?
Okej, no, no.
Ja mówię, no nie, dzisiaj jest poniedziałek. Najgorszy dzień. <laughs> Ja, ja mówię, czemu? Bo muszę przecierpieć do piątku. Pięć lat!
<laughs> Chłopie, ty nic.
I wtedy ja mu mówię, bo mówię mu prawdę, masz rację i tak całe życie.
No.
<laughs> No, no nie, no z pozytywami byłoby trudniej. Ale co fanu byłoby z tej, z, z tych sytuacji, których nie wolno, nie? A trzeba. Do trzeciego roku życia jest super, bo wszystko za darmo. <laughs> A później, stary, lecisz do emerytury, no.
No ja próbowałem wziąć córkę na kolana, ale mnie wyprosili z samolotu.
Później dopiero emeryt.
<laughs>
Miała szesnaście lat.
Ale przecież to jeszcze dziecko. To jeszcze niedawno takie malutkie było. No, dzidzia.
O.
Masz smoczka, masz. No, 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 no. Ona tak marudzi zawsze, bo dzisiaj taka marudna jest. <laughs> Najlepsze, najlepsze są te tłumaczenia, że ma jeszcze jakiegoś noworodka dziecko i ta matka zawsze wszystko wie, nie?
Mhm.
A dzisiaj jest bardzo marudny, bo nie pospał, bo nie pospał.
Tak, tak. <laughs> Nie pospał.
I ona wie, co, co to dziecko tam, bo ono po prostu dżeryja, <laughs> a matka wie, że jest marudny, nie.
Tak, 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 tak. <laughs> Może po prostu zawsze mówi prawdę. <laughs>
<laughs> Pamiętasz, jakimi pierdołami się przejmowaliśmy, jak te dzieci były małe zawsze, że oj, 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 tutaj tu oczko zezuje, oj, oj, ma pół, pół, pół roku jeszcze się nie obraca, oj, oj, oj.
No. Tak, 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 tak. A to wystarczy przeczekać, nie?
<laughs> I nagle się okazuje, że...
<laughs> szesnaście lat i bierzesz do samolotu. <laughs>
<laughs> Albo najlepiej, że na, nadejdzie kiedyś ten moment, że twój syn bądź moja córka przyjdą do domu.
Mhm. Spotkają się. <laughs>
<laughs> Bardziej chodziło mi o to, że kiedyś do domu pierwszy raz przyjdą yy, albo narąbani.
Aha, z partnerem, partnerką. O, okej, okej, okej.
<laughs> I ty na pewno spytasz, i ja na pewno spytam.
I ja wte- I wiesz, co wtedy będzie? Że to znaczy, że odnalazł...
Piłeś! Nie piłem! <laughs> I z Pokemon tak jest. A, to pewnie dlatego, że tak późno się zaczął obracać.
A, po, po dziadku. <laughs> Hmm?
Dobrze, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Państwo się rozbawiło, tak jak i my. Taki jest nasz cel. E...
Znaczy, my się bawimy świetnie.
<laughs> Pozdrowionka, pozdrowionka cieplutkie, smacznej kawusi.
<laughs> Bawcie się z nami. Wyczochrajcie w naszym imieniu falafele.
Co by było, gdyby? Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player radio zet kropka p l oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.